dwudziestego pierwszego listopada zabierz dziadka, rower, mamę, kolegę, przyjaciółkę, pomysły, chłopaka, dziewczynę, mleczarza, kota i psa. A obawy zostaw w domu i zagłosuj na ludzi, którzy zamiast się kłócić, będą troszczyć się o to, co dla nas najważniejsze. Człowiek, dom, praca. S L D. Sojusz Lewicy Demokratycznej. Lista numer jeden.
Konin potrzebuje dobrego gospodarza. Takim gospodarzem był i jest Kazimierz Pałasz. Tego dorobku nie możemy zmarnować. Dlatego w czasie nadchodzących wyborów musimy wybrać człowieka odważnego, ale jednocześnie wytrawnego negocjatora. Człowieka cierpliwego i wrażliwego na potrzeby ludzi. Człowieka, który będzie rozwiązywał problemy, a nie ich unikał. Prezydentem Konina musi być ktoś, kto ma doświadczenie, dojrzałą wizję długoletniego rozwoju, kto potrafi rozmawiać z młodymi. Człowieka, dla którego ważny, a może najważniejszy jest Konin i jemu właśnie poświęci cały swój czas i energię. Takim człowiekiem jest Józef Nowicki.
Szanowni Państwo, Konin to miasto mojego dzieciństwa, młodości, a także dorosłe życie spędzam właśnie tutaj. Mam wielu przyjaciół, znajomych, kolegów i dlatego mogę powiedzieć, że znam dobrze problemy naszego miasta, potrzeby jego mieszkańców. Wiem, jak rozwiązać sprawy budownictwa mieszkaniowego, rynku pracy czy komunikacji miejskiej. Jeśli zostanę prezydentem Konina, zadbam o to, by nasze miasto było gospodarne, oszczędne i tanie.